Cześć, witajcie. Dzisiaj nie będzie o polityce, ale będzie o religii. Zapraszam. A więc, moi drodzy, witam Was w poniedziałek dwudziestego dziewiątego maja. Kochani, dzisiejszy KLIN mamy z książki Anthony'ego de Mello Minuta Mądrości. I na dzień dzisiejszy czytamy taki fragment. Zniszczenie. Pomimo całej swojej świętości mistrz sprawiał czasami wrażenie człowieka przeciwnego religii. Uczniowie nie mogli wyjść ze zdziwienia. Oni bowiem inaczej niż mistrz utożsamiali religię z duchowością. Religia, tak jak się dzisiaj ją praktykuje, przede wszystkim zwraca uwagę na kary i nagrody. Innymi słowy, podtrzymuje strach, zachłanność, dwie rzeczy, które najbardziej niszczą duchowość. Później dodał ze smutkiem, przypomina to walkę z powodzią za pomocą wody albo z pożarem stodoły za pomocą ognia. Czyli tutaj jakby y, podtrzymuje strach, zachłanność. Strach i zachłanność. Kochani, mm, pojawia się czasami w komentarzach, ale ogólnie no nie w komentarzach, bo tutaj staramy się specjalnie tych tematów nie poruszać, nie dlatego, że jesteśmy poprawni politycznie, ale <laughs> dlatego, że bywają zadymy. Po co? Moi drodzy, można rozwijać się duchowo, nie przynależąc do żadnej religii. Ja w to wierzę. Można przynależeć do religii i kompletnie duchowo się nie rozwijać. Można nie przynależeć do religii i się nie rozwijać duchowo i też można przynależeć do jakiejś religii i wspaniale się duchowo rozwijać. To nie jest, moi drodzy, takie czarno-białe. Faktem jest, że niestety panują pewne przekonania, czasami podtrzymywane. Jeżeli jesteśmy przy religii, na przykład właśnie katolickiej, bo ona gdzieś tutaj powiedzmy w Polsce jest najczęstsza, to czasami jest tak, że niektórzy księża podtrzymują pewne y, taki klimat strachu, wiecie, kary, nagrody. No niestety czasami tak jest. Są oczywiście tacy, którzy tłumaczą to zupełnie inaczej i mówią o tym samym, ale hej, zupełnie inaczej to wybrzmiewa. Tu w ogóle jest nawet właśnie tłumaczenie, mamy taki fragment, że Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre wynagradza, a za złe karze. W dosłownym tłumaczeniu, i to nie jest jakaś alternatywna rzeczywistość, tylko tak jest. I większość księży, albo i wszyscy raczej o tym wiedzą, że to jest kwestia polskiego tłumaczenia, bo dosłownie to znaczy, że jest pewne prawo, nie opierające się na jakichś, wiecie, przykazaniach czy czymś i rób tak, dostaniesz nagrodę, a będziesz robił inaczej, będziesz ukarany, tylko to chodzi o prawo przyczyny i skutku.
Czyli świat jest tak skonstruowany, wszechświat, tu nasza planeta, że jeżeli coś zrobisz w ten sposób, nie wiem, no podpalisz las, no to las spłonie. Prawo przyczyny i skutku, wynikające z logiki. Dlatego możesz patrzeć na przykład, będąc katolikiem, na przykazania jako yy, zakazy, a możesz na nie patrzeć jako drogowskazy. Zupełnie inaczej to wygląda, rozumiesz? I tutaj, moi drodzy, myślę, że większość z nas w coś wierzy. Tak uważam, no. Yy, warto pamiętać o tym, kochani, że i to życzę każdemu, bez względu na religię, poglądy i, i wiarę, by patrzeć na siebie i na innych ludzi nie w sposób czarno-biały, czyli w, do kościoła w pierwszych ławkach siedzą zawsze te najgorsze. No nie zawsze. Czasami siedzą ludzie mega turbowierzący. I czasami nawet po drugiej stronie, z drugiej, z drugiej perspektywy, tak? Lewaki. Tam też jest masa, wiesz, wartościowych, wspaniałych ludzi. Rozumiesz, o co chodzi? Żeby nie starać się patrzeć na to czarno-biało, w sposób czarno-biały, bo to jest łatwiej, to jest prościej. I to robi każdy, każda strona, tak? Że z religią nie musi nic, do, że z religią nic dobrego nie idzie. Czasami nie, ale też może iść, więc to nie ma specjalnie znaczenia. Wiecie co? To po prostu tak, kochani, żeby sobie pokorniej na to spojrzeć, tak myślę. Łatwiej będzie nam nie oceniać innych ludzi. To trochę nasze przekonania może zburzyć. No ale na tym polega właśnie burzenie własnych przekonań i to nawet wiele religii o tym mówi, tak? Że jak Jezus mówił, nie pójdzie za mną ten, który nie wyrzeknie się swojego ojca i matki. I oczywiście tu nie chodzi o to dosłownie, żeby to traktować, tak? Tylko o to, żeby się pewnych swoich przekonań oduczyć, żeby je zostawić w końcu. Wtedy można się rozwijać, wtedy można żyć tą miłością przede wszystkim. Tak to, kochani, widzę. Temat może być śliski, dajcie znać w komentarzach, bo jestem ciekaw waszej opinii, jak to jest u was. Ja osobiście, i to mi mówi moje doświadczenie, że najważniejsza jest pokora, czyli widzenie siebie w prawdzie, a więc to, że hej, to, że jestem w takich czy innych przekonaniach, to nie znaczy, że ja na pewno mam rację, nie? Tak uważam, że warto jednak patrzeć na siebie i na innych ludzi z pewnym dystansem i zrozumieć, że być może jestem ten faryzeusz, a być może jestem niewierzący, a się okazuje, że jednak bardziej wierzący niż nie jeden, wiesz, nie jeden człowiek religijny. I na odwrót po prostu. Żebyśmy, kochani, nie patrzyli na ludzi, na świat z perspektywy dobry, zły, czarny, biały, czy coś, nie? Bo to ja wiem, że łatwiej, ale nie o to chodzi po prostu. Chociaż łatwiej, łatwiej to może spojrzeć, ale konsekwencje, jak niesie ta postawa życiowa, to one życie zdecydowanie trudniejszym robią, po prostu. Tak ja to widzę. A jeżeli chcemy komuś coś, kogoś czegoś nauczyć, to przede wszystkim własnym zachowaniem i postępowaniem, a nie tym, co mówimy. To tak jak dzieci chcemy uczyć. Dzieci nie słuchają nas. Nie słuchają tego, co mówimy. One patrzą, co my robimy. I myślę, że nie tylko dzieci, tylko każdy tak robi. Tyle. Ja Wam życzę dobrego dzionka, pogody w serduchu, bo to chyba najważniejsze. I do zobaczenia jutro w Klinie. Cześć.